Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Fidei Defensor. Nazywam się Bartłomiej Licewicz, a naszym dzisiejszym gościem jest wicewojewoda zachodniopomorski, pan mecenas Mateusz Wagemann.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie. Panie wicewojewodo, spotykamy się w naszym studio, tutaj w naszej rozmowie. Nasza rozmowa będzie troszeczkę ukierunkowana, ponieważ będziemy pytać o zjawiska chrystianofobiczne w naszym województwie, w naszym regionie. To są dosyć częste sytuacje w ostatnim czasie. W regionie jest dużo ataków na kościoły, na kapłanów, na miejsca kultu religijnego. W jaki sposób województwo może reagować na takie sytuacje?
Rzeczywiście zjawisko chrystianofobii niepokojąco w Polsce w ogóle narasta. Jest dostrzegalny ten trend również niestety w naszym województwie. Ja znam oczywiście działalność Stowarzyszenia Fidei Defensor i też no, te przypadki najbardziej bulwersujące dotyczące właśnie chrystianofobii i tych przestępstw z kategorii wolności sumienia i wyznania. Tutaj rola wojewody w pewnym sensie jest ograniczona, natomiast trzeba pamiętać o tym, że wojewoda no, pełni pewien nadzór między innymi nad jednostkami policji, Komendą Wojewódzką Policji, a przez to też nad jednostkami niższego rzędu. Więc wojewoda ma pewne możliwości czy narzędzia, no, chociażby takie, żeby uczulić w pewnym sensie właśnie te jednostki policji na tego typu zjawiska, na tego typu przestępczość. Może też niewątpliwie inicjować pewne chociażby przeszkolenie funkcjonariuszy, czy w ogóle kadr organów ścigania zajmujących się ściganiem przestępstw jako takich właśnie z tego zakresu. I myślę, że to jest ważny obszar, który powinien być realizowany też w naszym województwie, chociażby właśnie na tą skalę tych przestępstw. No na pewno jeszcze kilka lat temu byśmy powiedzieli, że przestępstwa z kategorii przeciwko właśnie wolności sumienia i wyznania to są sprawy sporadyczne. No, przestępstw obrazy uczuć religijnych pewnie można było się doliczyć na palcach jednej ręki. Dzisiaj to są sytuacje wręcz powszechne i na to trzeba reagować. Państwo czy też rząd jako taki powinien na to reagować i myślę, że to będzie się działo na terenie naszego województwa.
Czy takie osoby pokrzywdzone właśnie w ten sposób Czy kapłani, czy po prostu ludzie, którzy doznali takich przestępstw, mogą też liczyć na jakąś pomoc prawną ze strony województwa, Urzędu Wojewódzkiego?
Mogą liczyć na pomoc prawną może nie tyle ze strony Urzędu Wojewódzkiego, natomiast mogą liczyć na pomoc prawną sieci ośrodków pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Taka sieć funkcjonuje na terenie całej Polski. Teraz na początku roku 2022 mieliśmy rozstrzygnięte w Ministerstwie Sprawiedliwości konkursy, które wyłoniły podmioty, które właśnie te ośrodki na terenie całej Polski będą prowadzić, w tym między innymi oczywiście w Szczecinie, w Koszalinie. W Szczecinie zajmuje się tym Stowarzyszenie SOS dla Rodziny, w Koszalinie Caritas tamtejszy, więc te instytucje są. One zapewniają bezpłatną pomoc, między innymi pomoc prawną osobom pokrzywdzonym przestępstwem jakimkolwiek, z każdej kategorii, w tym oczywiście właśnie przestępstw przeciwko wolności sumienia i wyznania, więc jak najbardziej osoby pokrzywdzone, czy mówimy o kapłanach, czy osobach bezpośrednio dotkniętych jakimiś atakami, czy mówimy o osobach, które czują się urażone, czyli między innymi o pokrzywdzonych z artykułu 196 Kodeksu Karnego, mówimy o przestępstwach przeciwko wolności sumienia i wyznania. A więc te osoby mogą zgłaszać się do tych ośrodków po to, żeby właśnie otrzymać pomoc prawną, czyli między innymi dokonać pewnej prawno-karnej oceny danego zdarzenia, zachowania sprawcy i później ewentualnie dowiedzieć się i uzyskać pomoc we wszczęciu postępowania, w zainicjowaniu postępowania i na dalszych etapach postępowania karnego taka pomoc będzie udzielana tym osobom, bezpłatnie oczywiście.
Mhm. Przechodzimy do drugiego tematu. Zachodnie Pomorze to region, który jest w czołówce regionów, w których dochodzi do największych ilości rozwodów. Czy Urząd Wojewódzki ma narzędzia do odwrócenia tej tendencji? Czy takie konkretne problemy, które się pojawiają w tym względzie, mogą też wpływać na jakieś otoczenie? Jaką politykę Urząd Wojewódzki w tym temacie prowadzi?
To jest bardzo, bardzo trudne zagadnienie, dlatego że to jest pewne zjawisko społeczne. Rzeczywiście ono jest na terenie naszego województwa nasilone. No to pewnie wynika z pewnej struktury społecznej i z pewnych takich no, uwarunkowań czy unormowań sytuacji społecznej na terenie województwa zachodniopomorskiego, która jest specyficzna. Rzeczywiście tutaj te więzi rodzinne no, często są zrywane i nie są tak silne jak chociażby w województwach południowej Polski. To jest zauważalne. Jeśli chodzi o rolę Urzędu Wojewódzkiego czy Urzędu Wojewody jako takiego, no to tutaj myślę, że ważną funkcją wojewody jest koordynowanie pewnych zadań państwa czy działań państwa w zakresie przeciwdziałania przemocy, między innymi przemocy w rodzinie.
Tak, bo to nieraz może być wynikiem właśnie rozwodu.
To jest często wynikiem, ja się zajmowałem w życiu zawodowym pomocą ofiarom przestępstw przez wiele lat i jakby dostrzegłem ten problem, że to często niestety problem przemocy w rodzinie jest aktualny. On się jakby cały czas powtarza i tutaj bardzo ważne jest współdziałanie organów państwa z organami jednostek samorządu terytorialnego i organizacjami pozarządowymi po to, żeby udzielać właśnie wsparcia, profesjonalnego wsparcia i zapobiegać tym przestępstwom. I myślę, że w dalszej konsekwencji na pewno to mogłoby wpłynąć na ograniczenie chociażby właśnie liczby rozwodów, czy jakby szerzej mówiąc na umocnienie tych więzi rodzinnych. Musi być wsparcie udzielane kobietom, bo to zwłaszcza, chociaż już w tej chwili nie tylko, ale nadal większość ofiar przemocy domowej są to kobiety, więc musi być wsparcie ukierunkowane właśnie dla tych osób i prawne wsparcie, i mówimy o wsparciu materialnym, ale też takim no, psychologicznym na pewno, bo to też jest bardzo ważny obszar. Więc tutaj rola wojewody jest, żeby koordynować działania po prostu instytucji, które działają na tym polu.
Mhm. Z tym się w pewnym sensie także wiąże polityka demograficzna. Widzimy, jakie są wskaźniki, jeśli chodzi o nie tylko tutaj nasze województwo, ale także całą Polskę. W jaki sposób tutaj Urząd Wojewódzki, województwo może działać?
Podejście do polityki demograficznej może być różne, natomiast w mojej ocenie jakby bardzo ważne jest działanie o dwojakim charakterze. To znaczy pierwsza rzecz, której rzeczywiście Urząd Wojewody ma duże znaczenie, to jest kwestia takiego budowania podwalin czy takich fundamentów stabilnego rozwoju gospodarczego, a tym samym rozwoju dla rodzin na terenie właśnie województwa. Czyli wojewoda no, może zabiegać i pozyskiwać poprzez swoje po prostu, krótko mówiąc, kontakty w rządzie, pozyskiwać środki oraz przychylność władz centralnych do realizacji takich inwestycji, które będą wspierały i będą umacniały gospodarczo region, co niewątpliwie ograniczy emigrację zarobkową, zwłaszcza mieszkańców województwa, ale też umocni tak gospodarczo tych, którzy już tutaj w tej chwili mieszkają. No mamy tutaj do czynienia, jeśli chodzi o województwo zachodniopomorskie, z obszarami w dużej mierze popegeerowskimi. To są bardzo trudne obszary, doskonale o tym wiemy, że tamte problemy społeczne Do dzisiaj no, nie zostały w całości gdzieś tam rozwiązane. Więc tu, jeśli chodzi o ostatni program rządu, który ma no, właśnie na taki szczególny cel wytyczony, czyli wsparcie obszarów popegeerowskich, to też jest na pewno w pewnym sensie wsparcie polityki demograficznej, dlatego że no, wsparcie obszarów popegeerowskich pozwoli no, też wesprzeć po prostu mieszkańców tych obszarów i dać im szansę na taki zdrowy, normalny rozwój i na funkcjonowanie na zbliżonych chociażby warunkach jak mieszkańcy wielkich ośrodków.
Tu często chodzi o sprawę edukacji, chociażby dostępu do wiedzy.
Oczywiście, że tak. Tu chodzi o sprawę edukacji, tu chodzi o sprawy dostępności komunikacyjnej chociażby, chodzi o sprawy dostępności do usług publicznych, do szeregu różnych funkcji czy miejsc, których po prostu życie, dzisiejsze życie w normalnym państwie gospodarczo rozwiniętym wymaga, więc na pewno to jest szereg takich działań, które no, wymagają i jakby są ukierunkowane na wsparcie właśnie tych mieszkańców chociażby małych, mniejszych miejscowości.
Mhm. Jeszcze jedna kwestia, oprócz tego, że jeszcze zapytam, jakie pan widzi tutaj takie kluczowe obszary, w których można, czy potrzeba działać jako województwo. Chciałem zapytać o takie też jeszcze, myślę, stanie troszeczkę na straży jakby tradycyjnych wartości, tradycyjnych zachowań. No widzimy też takie pewne sytuacje demoralizujące, czy to na ulicach, czy w szkołach. Czy województwo też ma takie narzędzia do tego, żeby powiedzmy z takimi sytuacjami sobie radzić czy działać?
Czy ja myślę, że w ogóle jeśli mówimy o tradycyjnych wartościach i
To się wiąże oczywiście też z takim podtrzymywaniem i tradycyjnych więzi rodzinnych, i stosunków międzyludzkich w szkołach,
Oczywiście, że tak i to jest kwestia też pewnej polityki historycznej i takiej patriotycznej i tutaj jakby ważne jest w mojej ocenie to, żeby kontynuować czy kreować też między innymi i wizerunek władz publicznych taki, żeby społeczeństwo jakby dostrzegało, w tym między innymi chociażby ci młodzi ludzie, tak, dostrzegało wartość w pilnowaniu czy kultywowaniu tradycyjnych wartości, żeby dostrzegało też to, że pozostawanie w tradycyjnej rodzinie, że kultywowanie wartości tradycyjnych, konserwatywnych, że patriotyzm, to umiłowanie ojczyzny, czy nazywanie świąt Bożego Narodzenia Bożym Narodzeniem, a świąt wielkanocnych świętami Wielkiej Nocy i tak dalej, i tak dalej.
umiłowanie ojczyzny.
No żeby to wszystko nie kojarzyło się dzisiaj z jakimś obciachem czy zaściankowością, tylko z normalnym funkcjonowaniem, tak? I więc tutaj na pewno rolą w ogóle władz publicznych jako takich jest po pierwsze podkreślanie tych elementów, po drugie też zapewniania, żeby w szkołach te wszystkie elementy były obecne, czyli między innymi poprzez tutaj rola kuratorium chociażby, nad którymi nadzór też wojewoda sprawuje, żeby jakby realizować po prostu w tym obszarze pewne działania, czy wspierania chociażby organizacji pozarządowych, które też w tym aspekcie mogą przecież dużo cennych inicjatyw podejmować, no po to, żeby jakby te wartości były obecne, bo jeżeli zaprzestaniemy pewnej takiej polityki właśnie w tym obszarze, jeżeli zrezygnujemy z działań o charakterze chociażby takim patriotycznym, jeżeli przestaniemy wywieszać flagi na święta narodowe i stawiać choinki w trakcie świąt Bożego Narodzenia, no to niewątpliwie
Może dojść do sytuacji destrukcyjnych.
może dojść do sytuacji, pewnie dojdzie do sytuacji w tym sensie destrukcyjnej, że społeczeństwo przestanie po prostu zwracać na te aspekty uwagę. Nowe pokolenia przecież się rodzą, przychodzą nowi młodzi ludzie gdzieś tam już w tym takim silnym kontakcie ze światem zachodnim, obecni bardzo silnie w internecie, gdzie inne wartości, jak wiemy, są promowane i to po prostu zniknie, więc w tym sensie należy o to dbać i myślę, że tu rola wojewody też jest taka, żeby na terenie województwa te inicjatywy były po prostu podejmowane, realizowane.
Czy jakieś jeszcze inne plany związane z nową funkcją, jakieś konkretne, kluczowe tematy, którymi chciałby pan zająć się w taki sposób szczególny?
No to jest jeszcze wcześnie, żeby mówić tutaj, jest rolą wojewody, żeby wyznaczyć ten obszar odpowiedzialności mojej jako wicewojewody, więc trudno mówić o konkretnych planach, natomiast na pewno chciałbym zająć się tymi kwestiami, o których rozmawialiśmy, czyli chociażby między innymi polityką regionalną, żeby te elementy właśnie wsparcia chociażby tych obszarów mniej zamożnych, potrzebujących interwencji, żeby to było realizowane.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem w rozmowie Fidei Defensor był wicewojewoda zachodniopomorski mecenas Mateusz Wagemann.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.